Szanowni Państwo, jeden z głównych filarów naszej powszechnej, ogólnonarodowej kabaretyzacji, mający na swoim koncie wiele, wiele, proszę Państwa, zasług w tej mierze, profesor Jan Tadeusz Stanisławski. Stara kabaretowa nomenklatura. Nie wstydźmy się tego słowa, panie Janie.
Tak jest. Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór. Jestem zmuszony poddać się. Nie, nie wrogowi, nie. Poddać operacji plastycznej. Zmieniam imidż. Imidż to takie modne słowo. <clears throat> Teraz imidż. Kiedyś się mówiło z francuska image albo wyraz twarzy, a teraz się mówi imidż. Zmieniam imidż, bo się ukrywam. Nie, nie szpiegostwo. Nie. Chociaż teraz mówią, że dzień bez szpiega to dzień stracony. Co i rusz to kogoś odkrywają. Strach kołdrę odkryć. Zmieniam imidż, bo się ukrywam przed młodzieżą. Bo było tak, młodzież przyszła do mnie i mówi, powiedz pan, co to takiego relatywizm moralny. Dlaczego ja? Bo pan wyglądasz na mądrego. No co mądrego? Że łysawy w okularach? Młodzież to ma pomysły. O, a propos pomysły, przypomniało mi się. Mieliśmy w klasie takiego, cośmy go nazywali kopalnia pomysłów. Bo co na niego spojrzałeś, to wpadałeś na pomysł, żeby go kopnąć w dupę. Ja bardzo, bardzo przepraszam za słownictwo, ale mi się język plącze z tej zgryzoty, bo jak się ukrywam, to nie mogę biznesów dopilnować, wszystko mi siadło. No to wreszcie mówię, z tą młodzieżą muszę jakoś załatwić. To się, słuchajcie, co to jest relatywizm moralny? Dobra, przecież taki prosty przykład, no, wszyscy znają taki stary kawał o takich dwóch, co mieli żony, z tym, że żona jednego puszczała się dwa razy w tygodniu, a żona drugiego była cnotliwa zupełnie. Czyli obiektywnie jeden miał puszczalską, a drugi cnotliwą. Ale relatywnie, czyli statystycznie, jak zsumowano i podzielono, to obie puszczały się raz w tygodniu. To jest sondaż tak zwany, sondaż. Młodzież mówi, nie, to jeszcze nie to. No dobra, mówię, to sięgniemy za granicę. A taki pan, o, Żyrinowski, proszę bardzo, nie? Co to powiedział, że Polska to prostytutka. Obiektywnie nie miał racji, ale relatywnie miał. Jak to miał? Młodzież taka oburzona. No miał, no bo tak, co ruskie chcieli Polskę do siebie dołączyć, to im taki burdel robiła, że nas wywalili. Albo mówię, o, teraz mam Wielki Post. Jaki Wielki Post? Bo już po Wielkanocy. Obiektywnie już po Wielkanocy, ale relatywnie mamy Wielki Post, bo tak, rządzą teraz postkomuniści, przedtem rządzili postsolidarnościowcy, w Sejmie większość ma postkomuna, wokół Sejmu posterunki postmilicji.
Mało, mówi młodzież, o rany boskie. No to my sięgnijmy szerzej. O, Europejski Komitet Standaryzacji w Brukseli, co to uchwalił, że europejska, za przeproszeniem, prezerwatywa może mieć tylko 17 centymetrów. Obiektywnie tylko, ale relatywnie aż 17. Przecież oni tam w Brukseli mają parę tysięcy urzędników, czyli mieli z kogo średnią wyciągać. Jeszcze nie to, mówi młodzież. No to mówię, już zacząłem się denerwować, mówię, a taki sołtys Kołodko, mówię, zbieżność nazwisk przypadkowa. Sołtys Kołodko złapał za siekierę, poleciał, zaczął rąbać wodę w rzece. Zbiegli się sąsiedzi. Sołtysie Kołodko, co robicie? Rąbię ścierwo. Dlaczego? Rąbię perspektywicznie. Dlaczego perspektywicznie? Rąbię planowo, co mnie kurwa nie zamarzło. No to sąsiedzi zaczęli wołać, sołtysie Kołodko, darujcie sobie. Darujcie? Zawył sołtys. Jak was rąbnę, po darowizę to pity z tyłka polecą. No i młodzież mówi ciągle mało. Zacząłem się już denerwować. No to dobrze mówię. A po ostatniej turze wyborów prezydenckich, jak się okazało, że pan Wałęsa już nie będzie prezydentem, to wtedy w Gazecie Polskiej na 7. stronie ukazał się obraz pana Wałęsy jak żywy, w marynarce z klapą, ze znaczkiem i zawołał pan Wałęsa żałośnie. No i co, Matko Boska? Klapa! A Matka Boska mówi, obiektywnie klapa, ale relatywnie mam cię wreszcie z głowy. I tu młodzież mówi mało. No to już tak się zdenerwowałem, mówi, dobra, zagramy z grubej rury. Karol Marx umarł? Umarł. Obiektywnie? Obiektywnie. Dobra, obiektywnie umarł, ale relatywnie lezie w zaświaty. Mówię relatywnie, bo w zaświaty nie wierzę, ale lezie ścierwo. Tam go wita święty Piotr. A, witamy pana, panie Marx, największy autorytecie moralny wszechczasów. Ja autorytet? Speszył się Marx. Oczywiście, mówi święty Piotr. To pan pierwszy wpadł na pomysł, żeby jednemu zabrać, a drugiemu nie dać. Tylko sobie zostawić. I pan to nazwał socjalizm. Nawet Pan Bóg na to nie wpadł. Dlatego ma pan u Pana Boga wielkie chody. Może pan sobie wybrać albo niebo, albo piekło. Mogę? Tak jest. A mogę najpierw sprawdzić? Proszę bardzo. Co pan chce najpierw zobaczyć? Może piekło. Dobra, schodzą na dół. Święty Piotr otwiera drzwi, a tam Piękny apartament, piękne wielkie łoże, w łożu piękna młoda blondyna, z piękną młodą blondyną figluje starszy pan. To jest piekło? Oczywiście. To jak wygląda niebo? Proszę bardzo, wchodzą na górę, święty Piotr otwiera drzwi, a tam piękny apartament, piękne wielkie łoże, w łożu piękna młoda blondyna, z piękną młodą blondyną figluje starszy pan. Gdzie różnica? Wrzasnął Marks. Otóż to, odwrzasnął święty Piotr. To jest ten wasz relatywizm moralny. W piekle to jest kara dla panienki, w niebie nagroda dla starszego pana.
Janek, twoje brawa, chodź, co ja tu będę stał?
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, ale ja już naprawdę nie znam więcej brzydkich wyrazów.
Proszę Państwa, tak, w tej anegdocie obcowaliście Państwo ze starszym <laughs> mężczyzną. Obecnie należy Wam się piękna, młoda blondyna, Renata Zarębska.
Ktoś nam ukradł nasze mapy i kompasy. Pora kończyć już wędrówkę, Don Kiszocie. Gdy rozkazy daje giermek Sancho Panza, a szlachetność równoznaczna jest głupocie. Pora wracać już do domu, zakurzony zwinąć sztandar, do muzeum oddać zbroję. Czas rozsiodłać Rosynanta. Pora wracać już do domu, zakurzony zwinąć sztandar, do muzeum oddać zbroję. Czas rozsiodłać Rosynanta.
My tu co dzień się rodzimy, umieramy, a ty walczysz ciągle ku uciesze gminu. Jeśli nawet się uporasz z wiatrakami, to życzliwi wnet napuszczą cię na młyny. Pora wracać już do domu, zakurzony zwinąć sztandar, do muzeum oddać zbroję. Czas rozsiodłać Rosynanta. Pora wracać już do domu, zakurzony zwinąć sztandar, do muzeum oddać zbroję. Czas rozsiodłać Rosynanta.
Proszę Państwa, ja ten sznureczek tu rzucam celowo, żebyście wiedzieli, bo to jest potrzebny rekwizyt w następnym monologu. Przed Państwem aktorka, którą wszyscy bardzo, bardzo dobrze znacie, kochana przez publiczność i dlatego znienawidzona przez Urbana. Krystyna Sienkiewicz!